Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę kilka sposobów, jak rozpoznać okablowanie. Bardzo dużo ludzi z przerażeniem, pomimo że sami rozprowadzają przewody w swoim domu czy tam mieszkaniu, no, we własnej instalacji, uznając ten etap za dość prosty i no, że nieskomplikowany, że sobie poradzą. I mają rację, bo to nie jest jakaś tam filozofia. Później patrzą na tą wiązkę rozprowadzonych przewodów, która wystaje w miejscu montażu centrali i po prostu się tego boją. Pokażę, w jaki sposób rozpoznać, jeśli nie oznaczyliście, bo najlepiej jest, jeśli ciągnie się przewód, od razu go oznaczyć, ale jeśli nie oznaczyliście, bądź kupiliście budynek już z istniejącym okablowaniem, gdzie bardzo często nie jest ono oznaczone, jak rozpoznać, który kabel to jest który. I teraz tak, najszybszym rozwiązaniem, jeśli mamy bardzo dużo przewodów, to będzie taki generator. Jednak wiąże to się, jeśli masz potrzebę zastosowania go, a nie masz go, no to musisz go zakupić. Jest to pewnie 50-70 zł, jakiś tam koszt. Ale to jest najszybsze rozwiązanie. Jeśli twój epizod z rozkminianiem okablowania, czy to pod system alarmowy, czy to do kamer, czy no do jakiejkolwiek sieci komputerowe, no to taki generator możesz sobie zakupić, on Ci się na pewno wielokrotnie przyda. Natomiast jeśli to jest jednorazowy epizod, no to może niekoniecznie wydawać te kilkadziesiąt złotych, ale jak powiedziałem, omówię kilka sposobów, więc najprostszym rozwiązaniem będzie ten generator. Może nie najprostszym, a najszybszym, bo jeśli mamy 100 kabli, no to troszkę trzeba będzie 100 przewodów wielożyłowych. Niechby nawet te 100 przewodów miało po 6 żył, to jest 600 żył. Po 8 żył to 800, a są przewody 10-żyłowe, 12-żyłowe, także no faktycznie po rozizolowaniu tych wszystkich przewodów, które wystają nam ze ściany, może być delikatne przerażenie. Natomiast nie taki diabeł straszny. Jeśli chodzi o generator, jego zastosowanie bardzo prosta rzecz. Zakładamy sobie z jednego końca przewodu na jedną umówioną parę, to nieistotne jakie kolory.
Włączamy generator na tony i z drugiej strony przewodu, ja tu mam krótki kawałek, ale zachowuje się to dokładnie tak samo, czy to będzie 50, 70, 100 metrów przewodu. I z drugiej strony przykładam drugą część. Muszę jeszcze go sobie włączyć. Wciskam guziczek i on mi dzwoni. Wtedy wiem, że to ten przewód. Jeśli miałbym tych przewodów ileś, no ten akurat się tutaj nam zbiegł, to jest za blisko. Jeśli miałbym tutaj wiązkę tych przewodów, no inne by nie dzwoniły, dzwoniłby ten. Także to jest najszybsze rozwiązanie. Natomiast, tak jak powiedziałem, jeśli to jest jednorazowy epizod, może niekoniecznie inwestować te kilkadziesiąt złotych. Lepiej kupić, no nie wiem, czy dobrze powiem, jak dwa piwa, chipsy i czekoladę dla dziecka. I pobiegać sobie trochę dla zdrowotności, bo jednak dłużej to się zejdzie, wykorzystując rezystory na przykład, które może inaczej. Będzie potrzebny miernik, ale miernik ja uważam, że jest niezbędnym narzędziem, jeśli myślisz, czy to o jednorazowej instalacji, czy to wielokrotnej instalacji. Jeśli zabierasz się za montaż systemu alarmowego, kup sobie miernik za 8, 10, 12, 15 zł. Nie kupuj tych po stówę, nie będą Ci potrzebne. Najważniejsze, żeby zmierzył napięcie, żeby miał albo omomierz, albo diodę na zwarcie z brzęczykiem, albo bez brzęczyka. Wszystko mi jedno, jaki będzie, ale uważam, że miernik musi być. I teraz zwierając na końcu dwie żyły, tutaj już musimy mieć ustalony kolor, na przykład biały, brązowy. Mamy, ustawiamy sobie ja na omomierzu sobie sprawdzam. I z drugiej strony na białym, brązowym powinniśmy mieć zwarcie. Nie wiem, czy widać, czy ten miernik pokazuje. Znaczy pokazuje, czy widać na ekranie. Mamy zwarcie. Inne żyły nie powinny być zwarte. Na innym przewodzie możemy sobie zewrzeć biały, brązowy i niebieski.
Gdzieś tam na końcu. Biały, brązowy jest zwarty i biały, niebieski jest zwarty, brązowy, niebieski jest zwarty, reszta nie. Więc wiemy, że to już jest kolejny przewód. Jeśli tak zaznaczymy sobie, pozbieramy sobie po kilka żył, 2, 3, 4, bądź różnymi kolorami, wiemy, który to jest przewód na końcu i sobie opisujemy. Natomiast no, ja mam pamięć słabą, więc do tych kolorów, jeśli sobie nie zapiszę, gdzie co zwarłem, to i tak muszę 5 razy biegać, żeby zweryfikować. Natomiast jeszcze jedna możliwość to jest za pomocą rezystorów, które daje nam w zestawie producent, które teoretycznie wpinamy do czujek, ale możemy już je wykorzystać na etapie sprawdzania okablowania. Mamy jakiś rezystor. Wiemy, że to jest 1,1 kilo. Jak nie wiemy, to kolejny raz przyda nam się multimetr, miernik 1,09, 1,1 kilo. Wpinam sobie na parę niebiesko, przepraszam, zieloną z zielono-białym. Ja to pokażę tutaj na jednym przewodzie, ale normalnie bym teraz szedł do drugiego miejsca. Brał sobie dwa rezystory 1 kilo. Skręciłbym je sobie, powiedzmy, równolegle i założył na innym przewodzie, nawet na te same pary, żeby sprawdzać tylko te same pary, czyli umówmy się, wszystkie te moje kombinacje zakładam na różne przewody na żyły czerwona, niebieska. Dobra. Mam tutaj rezystor 2 i 2 kiloohma. Jak nie wierzycie, to pokazuję. Zakładam sobie na innym przewodzie również, tak jak sobie tam powiedzieliśmy, na parze czerwono-niebieskiej. Ja żeby tutaj nie plątać tych przewodów, pokażę to wszystko na jednym.
No i mam jeszcze jakiś tam inny przewód. Co ja mam tutaj za rezystory? 1 i 1 i 2 i 2, czyli połączę to w szereg. Powinienem mieć teoretycznie 3 i 3 albo bardzo zbliżoną wartość. Jeśli łączymy szeregowo, wartość się sumuje. Jeśli łączymy równolegle, to niestety wartość spada. Teoretycznie jak mam tutaj dwa rezystory 1, 1, to spadnie mi wartość o połowę. No. Czyli to są nasze przewody gdzieś tam w ścianach, końce gdzieś tam wystają, a tutaj to są nasze przewody, które wystają nam ze ściany w miejscu centrali. I teraz sprawdzamy sobie, zakładając, że to jest wszędzie nasze czerwone, niebieskie, tylko takie sobie rozizolowaliśmy. Na każdym powinniśmy mieć jakiś parametr. Na zielonym, jak patrzę, tam powinniśmy mieć 1,1 kilo. Mamy 1,1 kilo. Zaznaczyliśmy to jako salon, więc wiemy, że to jest przewód salonu. Niebieski. Na niebieskim widzę, mamy dwa rezystory w szeregu 2 i 2, 1, 1, czyli około 3 i 3. Zgadza się, jest to powiedzmy nasza kuchnia, kabel. I lecimy dalej. Pomarańczowo-biały. Na pomarańczowo-białym mamy rezystor 2 i 2, więc taką powinniśmy też mieć rezystancję. Zgadza się, mamy kolejne kotłownia, na przykład przewód. I na biało-brązowym mieliśmy równolegle połączony 1, 1 i to, co tutaj zobaczymy, czyli 0,55 kOhma. I tym sposobem, za pomocą tam kilku rezystorów, które daje nam producent, nie biegamy góra-dół, czy tam nawet pomiędzy budynkami, tylko idziemy, zaznaczamy sobie kilka przewodów na umówionych żyłach. Dajmy na to, będą to dwie w tym samym kolorze na każdym przewodzie. I od strony centrali mierzymy sobie oporność zwykłym multimetrem. Powiem szczerze, tamto rozwiązanie, jeśli chodzi o wyszukiwanie, jest szybsze, natomiast pozwala na zrobienie jednego toru, tak jakby zbadanie. Czyli na końcu muszę założyć generator, biegnę i zakładam i szukam który mi dzwoni. Jak znalazłem, znowu biegnę, zakładam generator na drugi. W tym przypadku zakładam sobie rezystory na ileś tam czujników, na ileś tam przewodów. Jeśli masz inne rezystory, jakieś 5 i 6 od na przykład DSC czy tam 4,7 od innych central, zakładasz sobie kombinację, no tylko trzeba sobie opisać, który jest kabel i można tak naprawdę raz przejść, pozakładać rezystory i zmierzyć oporność na końcu i wiedzieć, który przewód jest który. Teoretycznie tutaj trzeba się nabiegać, bo za każdym razem, a tutaj można przejść raz. Ale i tak, wbrew pozorom, to sprawdza się dużo szybciej. Zależy ile przewodów. Jeśli zwykły domek, kilka, kilkanaście przewodów, nie trzeba inwestować. Rezystory, które dostajemy w komplecie, pozwolą nam na szybką weryfikację. Można również zwierać, tak jak pokazywałem, z tamtej strony zewrzeć dwie żyły, biec do naszej wiązki i sprawdzać wszystkie w tych kolorach, na którym są zwarte. Dobrze, to wszystko, co chciałem powiedzieć. Chciałem też powiedzieć właściwie, że nie ma co się tego bać, bo te 50, 100, 300 nawet żyłek nie jest takie straszne. Jeśli ktoś ciągnął okablowanie od urządzenia do centrali, tych przewodów będzie sporo, no bo jeśli mamy 20 urządzeń, to będziemy mieli 20 przewodów razy 6 żył, 120 żył. Po rozizolowaniu robi się naprawdę masakra, ale po rozpoznaniu przewodu tak naprawdę okazuje się, że to w większości są kontaktrony, z których będziemy potrzebować tylko dwie żyły, więc gdy te sobie wyrzucimy, to 20 kontaktronów to jest 40 żył, a mieliśmy 120 żył przewodów, także nie taki diabeł straszny, nie przerażać się, działać. Pozdrawiam serdecznie, Maciek.